Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już osiemnastym z naszej serii na Bądkowie. Oczywiście informując na samym początku, piętnastego odcinka u mnie nie ma, niestety wywaliło pliki, a my jedziemy sobie kosić wraz ze mną dzisiaj Esmaniaczek, Kamisiałkę
Witam.
Witam.
i Lisałkę.
Cześć.
Dobra, lecimy sobie. Ogólnie chłopacy tam jadą kopać chyba kapustę.
Kapustę.
Kapustę, tak, dobrze kojarzyłem. My mamy proso do cięcia, wszystkie nasze hektary, czyli nawet chyba nie dwa, czy dwa, dwa chyba.
Dwa chyba już będzie.
Eee, I tak, zbieramy na kolejne pole.
A ja mam wynająć, tak? Ten.
Tak, tak, tak.
Na kolejne pole, kolejnym polem będzie nasz nabytek, pole numer pięćdziesiąt, z tego co kojarzę. Mi się dobrze rzuca w oczy.
Mhm.
Eee, z powodów takich, że wywalało nam save'a, musieliśmy sprzedać naszego Ursusa. Zamieniliśmy go trzy,
Go na, na innego, ale to się dowiecie później.
tam go widzicie w oddali, trzysta osiemdziesiąt pięć A
Rodzaj.
Czemu tylko mi tu przyjechałeś?
z turem.
Nie wiem.
Eee,
To ja już będę kopał tą maszynę do kopania, nie?
Jo.
I tak. Dobra, lecimy ostro.
Uwaga, już, już podpinam.
I macie, tutaj macie udowodnione, że są lagi jak nie wiem u Lisa na serwie, no.
No, to nie moja wina.
No moje też nie.
Twoja. No ja też nie.
Mówiłem, serwer dedykowany.
Ale jest, ale jest, ale jest zrobiony fajny.
Ej, a ogólnie takie, takie pytanko, Esmaniak ma ten?
Ło.
Yy, tak jak wy mieliście serwer dedyka, to Esmaniak bez problemu dołączał?
Mhm.
I Esmaniak miałeś lagi?
Nie.
E, bo to wychodzi osiemdziesiąt centów od osoby, chyba na miesiąc, e, za osiem slotów. Ej, pole przejechałem. Ja.
Ale byś chujowe kolory dał. Ja pierdolę.
To, to jest
Czemu ty gówno wziąłeś?
Czemu? Dobra jest.
Ale opony dobre. Ta reszta to chujowo.
No powiem dobre, S O E.
To czerwony z szarym jest spoko, tylko koła są beznadziejne.
Tragiczne.
Koła?
Czerwony z szarym.
No nie, ładnie mi się podoba. No szary z czarnym, no super. Nic się nie odróżnia.
Ale ładnie wygląda Zetorek potem przyszedł w miarę.
Ogólnie mamy zużycie maksymalne bizona, ustawię sobie na osiem, żeby nie, nie zasuwać. Ładnie.
Wy macie z tego słomę?
Nie wiem, czy z tego jest słoma. Nie, chyba nie. Słoma jest niedostępna do takiej rośliny. To nie wiem, po co Esmaniak w sumie ten podczepiał to samą zbierającą.
Ja myślałem, że to, to będzie słoma, to, to nie.
Nie, bo to kosiliśmy u chłopaków, to była sieczka.
To jest te
Znaczy...
Nie.
czerwone, tak? Wy kosicie?
Tak, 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 tak.
Ale to jest inne chyba niż było u was.
Nie, na początku.
Mi się, mi się kojarzy.
Na początku mieli inne, a później mieliśmy inne.
My, my sezon temu to mieliśmy.
Gdzie ty jedziesz, Lisu?
No nowe pole.
No, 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 dokładnie. Dokładnie mieliście sezon temu.
A czy po...
Bo ja chcę, ja chcę sobie na odcinku wykopać to czerwone gówno.
A czy potem trzeba orać? To jest pytanie moje.
Tak, tak.
A my kupiliśmy, my kupiliśmy w ogóle jakieś pole Lisu, czy...
Nie, nie trzeba.
Wy cały czas w kropce stoicie, czekacie za bizonem.
Właśnie, kupiliśmy pole właśnie. Tak się zastanawiałem. Cała kasa się podziała.
Jaka kasa?
No mieliśmy tyle kasy i...
Ty przyjechałeś tym ciągnikiem?
Siadę.
To czekaj, to ja chodź tu kosić.
Ty jesteś Kamiś.
Jadę.
Chodź tu kosić, ja się przejadę nowym nabytkiem.
To weźmy jakąś albo talerówkę, albo coś.
Aha, bo tu już ciapkiem przyjechałeś, no pytam się, czy przyjechałeś, no to...
No.
Ursusem tym dużym nie mam po co tu przyjeżdżać. Nie mam potrzeby.
No nie.
Ale coś się dzieje z komputerem. Czekajcie chwilę, ja sobie sprawdzę jedną rzecz. Tak na momencie.
No nie wiem, o co wam chodzi, ja mam sześćdziesiąt F P S-ów.
A mi...
sześćdziesiąt y, pingu.
Ja, mi spada do trzydziestu, nie? Nie wiem co jest. Kompletnie. Nie mam pojęcia.
Może cianik wasz.
Nie, no raczej nie. Czekaj.
Raczej nie.
Nie wiem.
Chociaż przedtem nie spadało, nie? No, to wszystko możliwe. Zaraz to ogarniemy wszystko. Coś tu jeszcze włączyć, nie? Eee, zobaczymy, jak coś to...
Ciekawe się, czemu ty tam stoisz?
No co, mam jechać?
Będą lagi trochę.
No, przydałoby się. Nie no, żartuję.
Nie wiem, czy to przez O B S-a, czy co.
A weź może po pojedź po drugi zestaw Kamiś.
No właśnie jadę, a tam się wysyp jakby jechał.
Bo obstawiam, że jak ty, ty pojedziesz po... Y, w, w, jak ty pojedziesz się tego, no... Sprzedać, to... Właśnie jaka to jest cena tego gówna? Jaką, jaką mówiliśmy?
dziewięćset dwadzieścia.
Jedną trzecią czy jedną drugą?
Jedną trzecią do okopowej.
Nie, pierwsze było, że nie zmieniamy, bo tam...
Nie no, okopowych na pewno zmieniamy, ale...
Ok okopowe, nie?
Okopowy na połowę mieliśmy chyba brać. A do rzepaków i do soi dopłacać.
No.
Mhm, to pamiętam.
Jakoś tak to miało być.
Ale właśnie nie wiem, czy połowa, czy jedna trzecia.
Nie wiem. Nie pytaj się mnie, bo nie pamiętam.
Połowa mi się wydaje. Bo jedna trzecia było chyba za mało gada, było gadane.
Nie wiem, już nie pamiętam.
A ty muszę kurde ustawić talerze wszystkie ładnie. Zobaczyć, zobaczę, czy są normalne. Nie uszczerbione przypadkiem.
Jakie talerze? Do, w Bizonie?
W talerzówce.
Ha.
Ja, bo Esmaniak się bawił ten Esmaniak nie ma co do roboty.
No ja wiem.
U nas jest robota.
O, już widzę generalnie jed, jeden ten. Jedną wadę w tym, w Ursusie.
Nie jąkaj się.
Ryj. Trzeba mieć światło. To się, to się nie pali.
No to w tych, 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 tych.
Wow, moje uszy.
A ja mogę kopać.
Już jestem.
Ej, ale mamy problem, Kamiś.
Aha.
Za co to przyjmuję? Super, mamy przyczepę. Wow.
Wiem, właśnie, właśnie widzę. No to możesz ją od razu oddać i kasa poszła. A ja poszukam jakiejś innej.
Co się z nią dzieje?
Taka fajna przyczepa była.
Była.
Mam zdrowie.
Prawda.
Dzięki. Jaką bierzemy, Kamiś, przyczepę?
Szukam sobie. Tam kopę, ale coś ogarnę.
Nie wiem na co kopać.
Tam przepy z tyłu jeszcze.
To weź mi podjedź, bo już nie mogę dalej podjechać. Jakby wziąć tą ostatnią?
Ja nie wiem. Już wiem chyba, co się dzieje. Chociaż?
Chyba, że jakąś hafu. A tą tam, dam, tam damkę?
Marek, co robisz?
Mm, aktualnie stoję, bo nie, nie wiem, spadają mi tak klatki do dwudziestu F P S, że to jest szok.
Tak właśnie patrzę, ja myślę, zlagowało czy, zlagowało ci czy co?
Nie, nie, nie.
Weź mi podjedź.
Już.
Co sądzisz o tej ostatniej?
Nie wiem, weź tam jakoś. Byle dużo weszło. Jedź po nią.
Yy, Lisu, masz tabelę odpaloną? Znaczy tyle, weź sprawdź błędy farminga.
No. No jak to się sprawdza?
No tyldą.
O, tyldą.
No i no, ale to już nie mam tego. Na samym początku pokazuję.
To przewiń rolką do góry.
No nie mogę właśnie.
Bo się pojawia warning przez ich, o.
Aha, czuć.
Ale ładne.
Coś wywala. Trzeba to sprawdzić. Żebym ja miał spadki w farmingu do piętnastu F P S ów, to ja nie wiem, co się dzieje, serio. Weź Jasmaniak, jedź do, nim, do nich tym Ursusem, niech zobaczą, czy będą mieli spadki F P S ów.
Dobra. Już jadę.
Bo ja nie wiem serio, co jest.
Ja też właśnie nie.
Ale wszedłem na save'a za pierwszym razem, co Kamil się miał modów, nie? Wszystko płynnie chodzi, bez problemu, nie?
No.
A teraz jak odpaliliśmy ten drugi raz, to tak ścina, że też szok. O, pełno, super.
No to masz to generalnie stoi.
No, wiem, widzę. Już jadę się wysypać. I mam stałe czterdzieści dwa F P S, więc to jest podejrzane strasznie.
Ej, jedziecie do mnie Ursusem?
Tak.
To mi spadło właśnie do czterdziestu F P S.
Dokładnie. Czyli to też jest do wymiany.
O, fajnie.
No właśnie teraz tak mówię, kurde, co taki spadek F P S-ów nagle.
Dobra, dobra, Smaniak, wiesz co? Sprzedaj tego Ursusa i zobaczymy, czy ja nie, mi wzrosną F P S-y. Zobaczymy zaraz, co się będzie działo.
dwadzieścia jeden, yy, trzydzieści.
Też poczułem, jak sprzedał to, nie?
I co?
Miałem cały czas coś tak nie wzrosło do tych sześćdziesięciu na tę chwilę.
No kurde, haka mi wziąłem trochę za dużą przyczepę, wiesz? Nie dlaczego, ale ogólnie mam...
Na tego odcinka.
Nie, nie patrzcie na koła coś yy, tej przyczepy, bo są jakieś dziwne. Jezu, Kamiś to nawet nie ma siły rozpędzić się. Na plus.
Smaniak, popatrzę na jakiś dobry ciągnik i tyle. Trzeba potestować na singlu i tyle.
No, no to kupię, kurde. Kupię albo z, z Derka ma Majora, albo Proximę.
Jo, super, od razu.
Za milion złotych.
No, da, da, to za czterdzieści koła.
Nawet czterdzieści koła nie mamy, Smaniak.
No to za trzydzieści koła Majorka.
Jo.
Zobaczymy. Ja, ja, ja pomyślę.
Tylko, to, tylko nie ma tura.
Jo, za trzydzieści koła to Majora chyba byś kupił z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Ciężko by było.
Ale byś kupił. Kurde.
No wątpię, bo wtedy nie były produkowane psem.
No, raczej nie.
Kamień, ładna przyczepa.
Nie, nie widzę z daleka.
Ja próbuję się rozpędzić pod tą górkę. Kurde, sześćdziesiątki nawet nie założyłem przed tymi przyczepami.
Spoko, Smaniak, pięćset kilo mam.
Jak ci się podoba?
Nie. Wiem, że jest oboa pierdolę. Co ty wziąłeś za przyczepę?
Ładne są koła po tej stronie. Widzisz koła po tej stronie, są czarne, tak?
No, czarne i żółte i czerwone felgi.
Czekaj, odwracam się. A jakie tu masz po tej stronie koła?
Nie widzę. Aha, białe.
No takie, takie what the fuck.
<laughs>
Coś w pańcie nie pykło, ja?
No, zajebista przyczepa, naprawdę, nie?
No chciałeś dużo, no to masz. Ile jedziesz, Kamiś?
Może hołb weźmiesz. Sześć.
No, ja dziesięć chciałem na tempomacie ustawić, ale dobrze, daję radę se. Jeszcze zatorek.
Lisu, przypomnij się przed dwunastą, żeby opublikować filmik.
Dobra, dostał tą przyczepę i jedź z tamtymi.
Ty mówisz?
Jedź z tamtymi przyczepami.
Ale nie, nie, nie ty, co mówisz? Ty, Marek?
Przypomnij się przed dwunastą, żebym opublikował filmik.
Po co?
No bo jutro mój filmik wchodzi.
A nie, to cię opublikowałeś dzisiaj.
Nie.
Jak to nie?
Tylko wyskoczyło ci powiadomienie, panie.
No i?
No i jutro będzie.
Aha, no to spoko.
Smaniak jakie zawijasy w ogóle tam robi.
R kółka aktualny.
Koło wyrwane. I dyszel też.
Ty wysypiasz się dzisiaj.
Spałem już.
A, dobra. Ja to mam dopiero dziesięć ton.
Sobie się napierdolę.
Czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
To jest dziewięć plus pięć, czternaście. Ile masz na sobie?
Tonę.
Daj mi to do końca. Tak dojdziesz do końca, to daj mi to resztę i tyle.
Już?
Na tej drugiej jest pusto.
Mhm.
Dobra, lecę dalej. Nie.
Bo cena jest w Berg... Gdzie to jest Berg Angel?
Ja nie wiem, co się dzieje, ale farming mi spada do piętnastu F P S-ów. Kozak.
Też nie wiem.
Się okaże, co to będzie.
Ty, Kamiś, teraz ta sześćdziesiątka wygląda jak, jak, jak Jarka Ogarka.
No.
Tak typowo, nie?
No.
Ale hamulce hasz ma.
Cs.
Ale Jarka Ogarka już też ma hamulce.
Mi się podoba sześćdziesiątka. Ja mówię, kupi się jakąś kabinę i się też rzuci.
Ja.
Coś tam może znajdziemy jakąś kabinę na Olixie.
Na złomie znajdziesz.
Nie, Smaniak pięćdziesiąt procent tam. Jak coś, to możemy się spotkać.
Czemu tu jest na środku drogi łyżka, tur i talerzówka?
A, Smaniak sprzedał ten ciągnik i w ogóle. Znałem życie.
O.
Zamiast go gdzieś postawić, to sprzedał go w, jak jechał.
No, no, jest Majek, no.
Bardzo mądre wyjście.
No ja wiem.
Jest taki mądry jest.
To cię Smaniak najrealniej gra. Najbardziej realnie.
Właśnie.
Nas wszystkich.
Logiczne, nie?
Hmm. Więc wiesz, nie masz co się dziwić.
Esmak, no, Esmak tam pre, tego rekord Guinnessa wy, pobił prędkości siania.
No przyjechali i ukradli, no. Co poradzisz?
Mówię o prędkości siania teraz, a nie?
O kurwa, ile pieniędzy.
Akurat skoszę te pole i będę kończył odcinek.
A ile z tego dostajemy jest ogólnie? Z dwa tysiące?
Nie no, jak połowę, no to cztery i pół.
Ale odejmij sobie cztery i pół.
To pod koniec odejmę.
Ej, to w sumie trochę kasy będzie. To na bizona starczy już.
No. Nie mówiłem. Jeszcze na pole.
Pole już mamy.
No dodatkowe jeszcze. No bo jakiś ciągnik już. No i zajebiście, nie?
Zobaczymy.
Betoniarka naprzeciwka, a tu talerzówka jest, no i chuj ten. Aha, super, mogę w ogóle podczepić tura waszego do mojej sześćdziesiątki, nie? Która nawet nie ma tura.
To ładnie.
A może się pojawia konsola?
A jo. Może jest pod jakiś klawisz.
Ile masz Kamiś?
siedem ton. No mówiłem, że ty się nie będziesz wyrabiał, no to mówię, a to będę sobie jeździł powoli po, po przeciągi.
No pamiętaj, że tu jest nowe pole, nie? Bez orki, bez niczego, tak dalej, nie?
No ale to dobrze, może kupimy większy kombajn jakiś.
Niż bizona?
No.
Nie wiem.
Zobaczymy.
Ja mam parę bizony, tak.
Pewno.
Dobra. Trzeba się wysypać. E, tak. O Jezu. Boże, nie to. Dobra, wysypane, wysypane. Dobra, to ja dziękuję za odcinek. Dzisiaj był wraz ze mną Esmaniak,
Już?
Już?
Mm.
Lisu, Kamiś
Ja byłem. Jedź.
Oczywiście.
i zapraszam do oglądania na poprzedni odcinek do Lisa, na przyszły do Esmaniaka.
Dokładnie.
Dzisiaj było żniwowanie bizonkiem. O, tu trzeba dokosić, bo musi być skoszone wszystko.
Czemu ty Kamiś jechałeś przed chwilą sześć, a teraz jedzie dziesięć?
Już kończ, kończ już, już kończ.
No, już kończę.
No bo szyb, szybsze obroty dałem.
Dziękuję, na razie. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.